Gdy Michał wrócił z misji na zimnym księżycu Orxes Prime, myślał, że jego czas jako żołnierza już minął. Nosił w sobie ślady tamtego świata nie blizny, lecz spojrzenie. Spokojne, ale czujne. Widział zbyt wiele, by ufać ciszy. Właśnie dlatego obecność ambasadorki Zari w hangarze statku Aurora była dla niego więcej niż zaskoczeniem. Stała wyprostowana w cieniu wielkiego doku, z rękami splecionymi za plecami. Jej skóra miała odcień popiołu, oczy świeciły jak amarantowe kryształy. Była jedną z najwyżej postawionych Gaterian na tej stronie galaktyki. A mimo to czekała na człowieka. Na niego. Kapitanie Michał Nowak, powiedziała, gdy tylko go zobaczyła. Znam twoją historię. Znam twoje decyzje. I wiem, że nie lubisz polityki. Ale to nie jest zaproszenie polityczne. To co to jest? Zapytał bez emocji, nie zbliżając się jeszcze. Polowanie. Zawahał się. Oparł rękę obok pasa, gdzie niegdyś nosił broń, a teraz tylko pustą kaburę. Jeśli szukacie mięśni, macie własnych łowców. Jeśli trofeum, to pewnie już wiecie, że nie kolekcjonuję skórek. Zari uniosła głowę. Nie chodzi o zdobycz. Chodzi o zrozumienie. W tamtej chwili zbudziło się w nim coś uśpionego. Instynkt. Ciekawość. A może niepokój. Mów dalej. Zari skinęła głową w stronę jednej z bocznych śluz. Jest stworzenie. Nazywamy je Tekarra. Nie pojmano go nigdy. Zabito kilku naszych. Rozpływa się we mgle, pojawia się, gdy nikt się nie spodziewa. Działa jak drapieżnik, ale nie z głodu. Jakby testowała. Patrzyła. Michał zmrużył oczy. I chcecie, żebym ją zabił? Nie odpowiedziała, a jej głos był cichszy niż wcześniej. Chcemy, byś ją spotkał. Cisza wypełniła hangar. Przez moment słychać było tylko odległe odgłosy serwomechanizmów. Michał poczuł znajome napięcie w karku. Dlaczego ja? Zari nie odpowiedziała od razu. Zrobiła krok bliżej i spojrzała mu prosto w oczy. Bo nie boisz się rzeczy, których nie rozumiesz. Bo nie próbujesz ich niszczyć. I dlatego, że ona też nie zachowuje się jak bestia. Milczenie między nimi było pełniejsze niż 1000 słów. Wreszcie Michał westchnął. Nie jestem łowcą. Ale jestem ciekaw. Zari uśmiechnęła się po raz pierwszy. W takim razie wyruszamy za 3 godziny. I pamiętaj, to, co znajdziemy, może być końcem albo początkiem. Kiedy odeszła, Michał jeszcze długo patrzył za nią. Nie wiedział wtedy, że to polowanie nie będzie miało nic wspólnego z trofeami. Że zmieni coś głębiej niż jego imię w raportach. Zmieni jego serce.
Gdy tylko stopa Michała dotknęła ziemi Gaterii, powietrze uderzyło go jak ściana. Było lepkie, gorące, pachnące słodkawą wilgocią i czymś jeszcze ostrym, metalicznym, jakby burza czekała tuż za horyzontem. Las mgieł rozciągał się wokół w nieprzebranej gęstwinie, skrywając niebo pod kopułą zielonych liści i pary. Ich obóz rozstawiono na płaskim wzgórzu, które jedynie pozornie wydawało się bezpieczne. Gaterianie poruszali się w ciszy, z precyzją przypominającą wojskowy oddział. Ich broń była połączeniem technologii i tradycji włócznie z plazmowymi ostrzami, kolczaste sieci zdolne do unieruchomienia nawet dwutonowego zwierzęcia. Ale Michał czuł, że to nie wystarczy. Nie dlatego, że Tekarra była fizycznie potężniejsza. Coś w niej było świadome. Przez pierwszy dzień nikt nie odezwał się do niego poza Ezari. Obserwowali go z ukosa, jakby był obcym nie tylko z innej rasy, ale też innego wymiaru. Nie odpowiadał na te spojrzenia. Wolał słuchać lasu. W nocy mgła była gęsta jak mleko. Brzęczenie owadów mieszało się z niewyjaśnionymi dźwiękami skowytem, zgrzytem, czymś jak oddech. To właśnie wtedy Michał pierwszy raz zobaczył ślad. Był to wyraźny odcisk trójpalczastej stopy, zagłębiony w błocie przy granicy polany. Miał ponad metr długości. Ale nie to go uderzyło. Wokół śladu ziemia nie była zdeptana w panice. Była spokojna, jakby istota, która go zostawiła, szła powoli. Celowo. To nie jest ślad ucieczki, powiedział cicho, nie wiedząc nawet, że Ezari stoi za nim. Co masz na myśli? Odwrócił się powoli. Ona nas prowadzi. Ezari zmarszczyła brwi. Jakby chciała, byśmy ją znaleźli? Jakby chciała, byśmy myśleli, że ją gonimy. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu. A potem Ezari skinęła głową i bez słowa wróciła do obozu. Tego wieczoru Michał nie dołączył do wspólnego ogniska. Zamiast tego usiadł na krawędzi lasu, wpatrując się w mgłę, która zdawała się żyć własnym życiem. Usłyszał ryk. Nie był to dźwięk wściekłości. Ani groźby. Brzmiał jak ostrzeżenie. Jakby ktoś krzyczał z wnętrza snu. Gdy rankiem wrócili na trop, pojawił się drugi ślad. Tym razem bliżej obozu. Michał poczuł chłód na karku mimo tropikalnego powietrza. To nie było polowanie. To był test. A Tekarra właśnie go rozpoczęła. Las mgieł budził się bez dźwięku. Żadne ptaki, żadne owady, żadna poranna wrzawa, tylko cisza, niepokojąca i pełna czegoś, czego nikt z Gaterian nie umiał nazwać. Michał obudził się jeszcze przed świtem, spocony, jakby coś w nim znało już rytm tego świata. Wziął butelkę z wodą, skórzaną kurtkę i ruszył bez słowa. Nie próbował się skradać. Nie miał zamiaru udawać łowcy.
Mgła przyjęła go jak znajomego. Była ciężka, niemal materialna. Kroki zdawały się tłumione, a oddech dłuższy, jakby powietrze stawiało opór. Mimo to szedł dalej, nie zwracając uwagi na porzucone resztki posiłków Gaterian, na wiszące pułapki i wyczulone senserii. Wiedział, że nie znajdzie jej przypadkiem. To ona musiała znaleźć jego. Szlak prowadził między drzewami o srebrzystych pniach, gdzie mech świecił błękitno pod stopami, jakby każdy krok rozbudzał coś śpiącego w ziemi. I wtedy ją zobaczył. Stała na kamieniu, ponad strumieniem, który cicho szemrał pod nią. Ogromna, majestatyczna, z ciałem pokrytym ciemnoszarą łuską lśniącą wilgocią. Jej oczy, dwa płonące bursztyny, spoglądały na niego bez strachu. Michał zatrzymał się. Nie sięgnął po broń. Nie uniósł rąk. Po prostu trwał w miejscu, nie próbując zakłócić tej chwili. Tekarra nie ruszyła się. Pomiędzy nimi było tylko strumienie mgły, delikatnie wirujące. Wyjął z kieszeni mały pakunek, zasuszony owoc z ziemi. Ostatni, jaki miał. Rzucił go powoli w stronę Tekarri. Upadł między nimi. Bestia zniżyła głowę. Powąchała. I zjadła. Cicho. Delikatnie. Potem podniosła wzrok. Nie było ryku. Ani ostrzeżenia. Tylko jedno westchnienie, jakby oddech lasu się zmienił. Michał usiadł na wilgotnej ziemi. Był cały przemoczony, ale nie obchodziło go to. W milczeniu patrzył na Tekarrę, a ona nie odchodziła. Mijały minuty. Może godziny. W końcu odwróciła się powoli i weszła w mgłę, która rozstępowała się przed nią jak zasłona. Michał nie ruszył się, dopóki jej cień nie zniknął. Gdy wracał, nie miał dowodu. Nie miał zdjęcia, nagrania, niczego, co przekonałoby Gaterian. Ale coś w nim drżało. Nie z lęku. Z uznania. Wiedział, że zobaczy ją znowu. Ale jeszcze bardziej wiedział, że to nie była bestia. To była istota. I właśnie zaczęła mu ufać. Dzień po spotkaniu Michał był inny. Ciszej oddychał, mniej mówił, rzadziej patrzył komukolwiek w oczy. Nie dlatego, że się bał, lecz dlatego, że jego myśli były już gdzie indziej, głęboko w mgle, wśród drzew i śladów łap. Zniknął z obozu każdej nocy. Wracał przed świtem z błotem na ubraniach i ranami, których nie chciał tłumaczyć. Gaterianie patrzyli z rosnącym niepokojem. Eren, dowódca ekspedycji, nie krył już pogardy. Człowiek grzebie się jak padlinożerca, nie jak łowca, burknął jednego ranka, widząc, jak Michał wraca z pochylonymi ramionami. Zari nie odpowiedziała. Ale jej oczy wciąż śledziły Michała. Widziała, jak zachowuje się inaczej. Jak nie szuka kontaktu z resztą. I jak nocą, w samotności, rozmawia z czymś w lesie. Pewnej nocy podążyła za nim. Michał nie był zaskoczony.
Zatrzymał się na granicy jednej z polan, gdzie ziemia wciąż była wilgotna od świeżych śladów. Tekarra była tam. Patrzyła na niego z drugiej strony strumienia. Zari wyłoniła się z mgły i zamarła, gdy zobaczyła ich razem. Tekarra nie ryknęła. Nie zaatakowała. Po prostu stała. A potem zrobiła coś nieoczekiwanego. Podeszła wolno, łapa za łapą, aż zatrzymała się zaledwie kilka kroków od Michała. Pochyliła głowę. On wyciągnął rękę. Dotknął jej pyska. Zari zacisnęła usta. Gdy wracali, nie powiedziała nic. Dopiero w jego namiocie, w ciszy tłumionej jedynie dźwiękiem generatora, przemówiła. Złamałeś kodeks. Michał podniósł głowę z nad stołu. Nie przyszedłem tu zabijać. I co? Uważasz, że oswoiłeś legendę. Że ta istota zapomni o tym, kim jest. To ty nie rozumiesz, Zari odparł cicho. Ona nie zapomniała. Ona nigdy nie chciała walczyć. To wy zaczęliście. Nie my. Rada. To się nie różni. Zari zamilkła. Michał przesunął dłoń po pasku kurtki, gdzie ukrywał mały przekaźnik. Tekarra wie, że ją śledzicie. Że chcecie ją złapać, ogłuszyć, może nawet zabić. Ale wciąż wraca. Bo czeka. Na CEO. Na decyzję. Na to, czy człowiek ja ją zdradzi. Zari spojrzała na niego długo. A potem usiadła naprzeciw. A jeśli Rada nakaże zniszczenie całej doliny? Jeśli uznają ją za zagrożenie planetarne? Wtedy umrze nie tylko Tekarra. Umrzemy my. Bo nie pozwolę im jej dotknąć. W jej spojrzeniu nie było już urzędowego chłodu. Tylko cień czegoś ludzkiego. Ty naprawdę? Tak. Jesteś gotów stanąć między nami a nią. Michał podniósł wzrok. Już stoję. I w tym właśnie momencie Zari po raz pierwszy nie widziała w nim obcego. Widziała człowieka, który nie bał się kochać tego, co wszyscy inni chcieli zniszczyć. Nad ranem powietrze było cięższe niż zwykle. Mgła zdawała się wręcz gęstnieć, a las, który dotąd szeptał, teraz milczał z dziwnym napięciem. Michał wyczuwał to całym ciałem. Coś się zbliżało. Coś, co nie miało nic wspólnego z Tekarrą. Zari nie spała. Siedziała na zewnątrz swojego namiotu z pustym spojrzeniem wpatrzonym w las. Ich rozmowa z poprzedniego wieczoru nie zostawiła miejsca na niepewność. Wybrała milczenie, a milczenie było odpowiedzią. Michał wstał wcześniej niż zwykle. Miał zamiar pójść do Tekarri. Nie z darem, nie z prośbą. Chciał tylko być przy niej. Czuł, że czas się kończy. Nie wiedział jednak, że nie tylko Zari podsłuchiwała ich rozmowy. Eren czuwał. I działał.
W chwili, gdy Michał zanurzył się w mgłę, pięciu Gaterian ruszyło za nim. Cicho. Z bronią bezgłośną, naładowaną, bez rozkazów. To nie miała być próba złapania. To miała być egzekucja. Tekara czekała na polanie. Rany na jej bokach były świeże, małe, przypominające ślady po sieciach energetycznych. Michał rzucił się do niej bez namysłu, sprawdzając jej skórę, uspokajając ją szeptem. Już dobrze. Jestem tutaj. Ale wtedy rozległ się świst. Nie było czasu. Michał pchnął Tekarę barkiem, osłaniając jej głowę własnym ciałem. Oszczep rozciął mu bok. Padł na kolano. Z mgły wybiegli łowcy. Twarze zakryte, oczy zimne. W ich ruchach nie było litości. Tekara zaryczała. Mgła eksplodowała. Powietrze rozdarły uderzenia ogonów, jakby sam wiatr dostał ostrych pazurów. Łowcy nie mieli szans. Jeden został zmiażdżony, drugi odrzucony na pień drzewa, gdzie jego ciało złamało się bezgłośnie. Michał, krwawiąc, podniósł się i stanął przed nią. Wystarczy, wyszeptał. Już nic ci nie zrobią. Tekara cofnęła łeb. Jej oczy nie były dzikie. Były przepełnione czymś, czego nikt się nie spodziewał. Bólem. Zari dotarła w samą porę, by zobaczyć, jak ostatni z żyjących Gaterian pada na kolana, błagając o życie. Zatrzymała się. Zobaczyła Michała z rozciętą stroną ciała, stojącego bez broni, dotykającego łapy bestii, której się wszyscy bali. I zobaczyła, jak Tekara pochyla głowę ku jego dłoni, delikatnie, z czcią. Zari powoli opuściła broń. Miała teraz wybór. I nie był to wybór polityczny. Spojrzała w niebo, jakby szukała odpowiedzi, a potem cicho powiedziała do swojego komunikatora. Przekażcie do rady. Nie zbliżać się do lasu mgieł. To nie jest już strefa łowiecka. Odwróciła się i odeszła w milczeniu, zostawiając Michała i Tekarę w sercu mgły, razem. Tam, gdzie nie było już zdrady. Tylko decyzja, której nikt inny nie miał odwagi podjąć. Minęły 3 dni od bitwy wśród mgieł. Teren został otoczony cichym szacunkiem, którego nikt nie odważył się złamać. Rada Gaterii, mimo presji ze strony tradycyjnych łowców, nie przysłała nowej ekspedycji. Sygnał od Yzari był wystarczająco jasny. Tekara nie znikała już w cieniu. Jej obecność nie była już legendą, lecz prawdą. Krążyła wokół polany, coraz częściej siadając blisko Michała, który wciąż nosił opatrunek na boku. Rany goiły się powoli, ale to nie one bolały najbardziej. Las się zmienił. Cisza, która wcześniej była groźna, stała się spokojna. Jakby cały ekosystem czekał na znak. I ten znak został dany. Zari wróciła czwartego dnia. Nie przybyła jako ambasadorka. Miała na sobie prosty, ciemny płaszcz i plecak, który świadczył o jednym: nie wracała do statku.
Znalazła Michała siedzącego na płaskim kamieniu u stóp wodospadu. Tekarra leżała nieopodal, zwinięta jak ogromny pies, jej oczy przymknięte. Michał nie odwrócił się, gdy podeszła. Myślałem, że wybierzesz obowiązek, powiedział cicho. Wybrałam to, co prawdziwe, odparła i usiadła obok. Wiem, że nie mogę już wrócić do rady. A czy chcesz? Spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Nie. Milczeli przez dłuższą chwilę, słuchając szumu wodospadu i rytmicznego oddechu Tekarri. Co teraz? Zapytała cicho. Michał wzruszył ramionami. Możemy zbudować coś na tej polanie. Schronienie. Małe. Wystarczające. Las nas zna. Nie będzie walczył. A Tekarra? Zapytała, spoglądając na śpiącą istotę. Ona będzie z nami. To nie bestia. To strażniczka. Zari przytaknęła. Jeszcze tego samego dnia, przy pomocy narzędzi z porzuconego obozu, zaczęli wznosić pierwszą strukturę. Nie było to nic więcej niż drewniana wiata, ale budowali ją wspólnie, bez słów, w zgodzie, która nie potrzebowała deklaracji. Wieczorem Michał rozniecił ogień. Tekarra usiadła przy nich, jej ogromne ciało łagodnie opierało się o ziemię. Oczy miała otwarte, spokojne. Zari podała Michałowi niewielki pakunek, złożony liść zawinięty wokół lokalnych ziół i suszonych owoców. Na początek powiedziała. Ziemskie zapasy się kończą. Czas, żebyś w końcu spróbował czegoś stąd. Spróbował. Było gorzkie i słodkie zarazem. Smakuje jak życie, uśmiechnął się. Tekarra wydała z siebie dźwięk przypominający głębokie pomrukiwanie. W tamtej chwili wszystko było jasne. Nie trzeba było więcej słów, więcej decyzji. Noc zstąpiła powoli, mgła nie była już murem, lecz kołdrą otulającą ich świat. Gdzieś w oddali rozbrzmiało echo, ale nie przynosiło już groźby. Było spokojnie. Bez broni. Bez pośpiechu. Tylko człowiek, istota i dawna ambasadorka trójka, która nie powinna była się spotkać, a jednak stworzyła coś więcej niż sojusz. Stworzyła dom. I właśnie tam, w sercu mgły, rozpoczęło się ich nowe życie. Ciche. Wolne. I pełne czułości.